Węgrów znajduje się w środkowo-wschodniej części województwa mazowieckiego. Położone jest w obrębie tzw. Niecki Mazowieckiej, w odległości 80 km na wschód od Warszawy. Miasto zamieszkuje blisko 13 tysięcy mieszkańców. Węgrów jest prężnym ośrodkiem administracyjnym, oświatowym, kulturalnym i gospodarczym regionu. Miasto pełni tutaj główną rolę ośrodka zaopatrzenia dla okolicznych wsi i miejsca zbytu dla produktów rolnych. Stanowi również ważny ośrodek pracy dla okolicznej ludności. Gospodarka miasta ma charakter rolniczo-przemysłowy i znajduje się niemal w całości w rękach prywatnych. W przemyśle dominuje przetwórstwo rolno-spożywcze oraz produkcja materiałów budowlanych, mebli i części do maszyn. Stopa bezrobocia w powiecie węgrowskim utrzymuje się na poziomie od 7 do 6%, w czerwcu 2021 roku osiągając wynik 6,4%. Jak w praktyce wygląda sytuacja na rynku pracy? Jak radzą sobie na nim ludzie młodzi? Jakie działania aktywizacyjne są najbardziej pożądane w powiecie węgrowskim? O specyfikę rynku pracy w powiecie węgrowskim zapytaliśmy panią Elżbietę Lanc, członka zarządu województwa mazowieckiego.
Sytuacja jest dosyć trudna, dlatego że ludzie młodzi, szczególnie w tym czasie covidowym, mieli problemy po pierwsze ze znalezieniem pracy, po drugie myślę, że trochę też obniżoną samoocenę. W związku z tym te wszystkie nasze aktywności, które są skierowane do młodych, po pierwsze po to, żeby mogli odbywać odpowiednie staże w danych przedsiębiorstwach, ale też środki finansowe na uruchomienie pierwszej działalności, ale też taka duża aktywność w promowaniu miejsc pracy, w promowaniu tego, co może być dla nich ważne. Oczywiście projekty unijne są niezwykle ważne. One są szansą dla edukacji, szansą dla rozwoju szkolnictwa zarówno ogólnokształcącego, jak i szkolnictwa zawodowego, ale też otwierają przestrzeń do edukacji w szkołach wyższych. Natomiast to, co najważniejsze, to jest szansa dla przedsiębiorców, to jest szansa dla zakładów pracy po to, żeby aplikowali o to, żeby mogli stworzyć takie nowe miejsca pracy, ale też, żeby wdrażali innowacyjne metody produkcji, czy żeby mogli w tych innowacyjnych metodach być atrakcyjni na rynku pracy. Ludzie młodzi mają duże problemy. Te problemy wynikają nie tylko z braku Wiedzy, z braku wykształcenia, ale przede wszystkim z taką umiejętnością poruszania się po rynku pracy. To przede wszystkim też problemy, które związane są z mobilnością. Często jest tak, że młodzi, będąc w swoich miejscach zamieszkania, no niekoniecznie znajdują tam pracę. Boją się otwierać na nowe pomysły, boją się otwierać na własną aktywną działalność. Trzeba im w tym pomóc. Trzeba stworzyć taką szansę, żeby pokazać, że w zasadzie od nich zależy ich sukces. Oni mogą przede wszystkim korzystać ze wsparcia zawodowego, mogą korzystać z pieniędzy unijnych, mogą w końcu korzystać z naszych powiatowych urzędów pracy. Mogą tam zgłosić się, mogą aplikować do tego, żeby zdobywać i kolejne etapy wykształcenia, kwalifikacji, bo wiadomo, mówimy o warsztatach, mówimy o szkoleniach, ale mogą też uzyskać pełną informację, gdzie mogą takie zatrudnienie znaleźć.
Sprawdziliśmy, jak to wygląda w praktyce. Czy mimo trudności na rynku pracy młodzi ludzie mają szansę na sukces? Zdecydowanie tak. Znaleźliśmy przykłady, jak dzięki determinacji i odpowiedniemu wsparciu specjalistów można budować swoją przyszłość zawodową.
Nazywam się Bartłomiej Bala, prowadzę firmę w zakresie obrotu nieruchomościami. Głównie są to mieszkania, natomiast sprzedaję również działki, domy i szukam klientom mieszkań. Przed przystąpieniem do projektu pracowałem dorywczo w całkowicie innej branży. O projekcie dowiedziałem się od mojego znajomego, który również rok temu dostał takie dofinansowanie, więc uznałem, że może ja też powinienem spróbować. Środki z dofinansowania zostały przeznaczone na wszystkie niezbędne sprzęty do rozwoju takiej działalności, czyli komputer, aparat oraz drukarka. Dzięki udziału w projekcie tak naprawdę mogę być teraz na swoim, nie mam żadnego szefa. <laughs> Pracuję sam, zarabiam i dostałem również środki na jakby rozkręcenie firmy. Jestem jak najbardziej zadowolony z mojej sytuacji zawodowej. Mogę rozwijać swoje zainteresowania. Tak naprawdę zawsze chciałem tak pracować.
O efektach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój mówi Anna Wieczorek, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Węgrowie.
Założeniem projektu była aktywizacja osób młodych w wieku 18-29 lat pozostających bez pracy na terenie powiatu węgrowskiego. Jesteśmy w tej chwili na półmetku realizacji projektu, ponieważ projekt jest trzyletni. Do tej pory udało nam się zaktywizować 243 osoby, a wydatki, które zostały poniesione na realizację aktywnych programów, to 3 300 000 złotych. Uczestnicy projektu zostali objęci usługami poradnictwa zawodowego, pośrednictwa pracy oraz możliwością udziału w aktywnych programach, czyli organizacją staży, prac interwencyjnych, jednorazowych środków na podjęcie działalności gospodarczej, dofinansowanie do utworzenia miejsc pracy oraz usługą szkoleniową. Osoby młode do 30 roku życia stanowią 30% ogółu zarejestrowanych. Dlatego istnieje uzasadniona potrzeba aktywizacji właśnie tej grupy osób. Są to osoby, które po raz pierwszy stawiają kroki na rynku pracy. Dlatego uważam, że wsparcie jest niezbędne i stąd forma, jaką proponujemy dla tych osób, to staże. Podobnie jeśli chodzi o subsydiowane zatrudnienie. Osoby młode bez kwalifikacji, bez doświadczenia zawodowego wymagają szerszej oferty aktywizacji i to zapewnia udział w projekcie.
Nazywam się Bartosz Rojek, zajmuję się filmowaniem. Nagrywam reklamy dla firm oraz relacje z imprez. Przed przystąpieniem do projektu byłem bezrobotny przez 3 miesiące, ponieważ wcześniej agencja, w której pracowałem, zbankrutowała. O projekcie dowiedziałem się od znajomego, a następnie śledziłem, czy ten projekt pojawia się na stronie Powiatowego Urzędu Pracy. Ten projekt dał mi możliwości na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, na robienie tego, w czym jestem dobry i sprawdzenie się w biznesie. Moja obecna sytuacja zawodowa jest bardzo skomplikowana. Praca na własny rachunek okazała się o wiele bardziej wymagająca niż sobie wyobrażałem, ale jest to bardzo satysfakcjonujące zajęcie i wymaga dużo potu, krwi, łez, pracy ciężkiej, ale jest satysfakcjonujące bardzo. Środki z dofinansowania zostały przeznaczone na zakup sprzętu wymaganego do rozpoczęcia działalności, m.in. aparat, obiektywy, komputer i oprogramowanie do montażu.
Jak się okazuje, realizacja marzeń dotyczących założenia własnej firmy czy znalezienia wymarzonej pracy są na wyciągnięcie ręki. Chęci do działania i rozwoju oraz determinacja i kreatywność to podstawy każdego sukcesu. Dużą pomoc niosą nam oczywiście programy unijne, w tym przypadku program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój oraz wsparcie doświadczonych partnerów, czyli Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Warszawie oraz Powiatowego Urzędu Pracy w Węgrowie.